Dziś do końca sierpnia wprowadzane mogą być ograniczenia w dostarczaniu i poborze energii elektrycznej dla dużych zakładów przemysłowych. Takie rozporządzenie przyjął dziś rząd. O przyczynach ograniczeń dostaw prądu rozmawiali goście Polsat News 2.
Musimy mieć produkcję w naszych elektrowniach, a z drugiej strony poziom zapotrzebowania. Operator systemu przesyłowego nie może dopuścić jakby, żeby te ręce się zrównały albo ta moja prawa ręka spadła, ponieważ trzeba będzie wyłączać odbiorców. Wzrosło nam zapotrzebowanie z uwagi, że są rekordowe upały, więc jest więcej niż normalnie konsumujemy. Problemy są dwa. Po pierwsze, nie wieje wiatr i 4000 megawatów mocy zainstalowanej w wiatrakach było częściowo uziemione przez kilka ostatnich dni. One produkowały bardzo słabo. A drugie, pojawił się problem z wodą. To nie dotyczy elektrowni wodnych, bo one i tak nie pracują w tym czasie, tylko chłodzenie bloków.
Chłodzenie bloku.
Pogoda jest tylko wisienką na torcie problemów. Dzisiaj mamy tylko z taką, powiedzmy, przygrywką do większego problemu do czynienia. Dlatego, że jeżeli my będziemy zamykali, odstawiali stare, wyeksploatowane bloki, nie zastępujemy ich w wystarczającym stopniu nowymi blokami o wyższej sprawności, w związku z tym, a gospodarka, na co wszyscy liczymy, będzie się rozwijała w dużo wyższym tempie, w związku z tym możemy mieć w ogóle systemowy problem zarządzania systemem energetycznym w takiej sytuacji.